<laughs> Dobrze. Ankieta numer 1 dzisiejszego wieczoru. Kto chodził w ciuchach po starszym rodzeństwie, proszę brawa. Nie wstydzić się. Twarda. Ja mam 3 lata starszą siostrę. Przecież WF-ista nie mógł wyjść z podziwu. A co to za dziewczynka tak wykurwiście prowadzi piłkę? Co to za samotny rajd przy linii bocznej? Jak ona się nazywa? Jak ona się... I mój kumple, proszę pana, to nie jest dziewczynka, no. To jest Rafał Pacześ. No, on chodzi w sukienkach, ale on nie jest gejem. On nie jest gejem. A ja zawsze szukałem dobrych stron. Mówię, fajnie się chłopaki gra w sukience, kurwa, fajnie się drybluje, fajnie się ładuje, pół z woleja, jaja się wietrzą. Chodźcie, przyjdziemy jutro w sukienkach. Co? Będziemy drużyną w sukienkach, nie? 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 Nie chcecie? Nie? Dobra, nie namawiam. No oczywiście koloryzuję, żebyście mieli rozrywkę, żebyście się troszeczkę uśmiechnęli, jak mnie mamunia czasami odjebała, to ja nie wiedziałem, w którą stronę pójść, kurwa. Żółte ogrodniczki dla chłopca 9 lat, o 3 lata za duże. Jeszcze wypchane w biodrach po siostrze. Mówię, co jestem? Bob budowniczy?